Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak przeglądać mapę punktów Inpost i być może znaleźć swój punkt Inpost w kraju, w aplikacji Inpost Mobile. Na początek wchodzimy w naszą aplikację Inpost Mobile, klikamy w lewym górnym rogu trzy kreski, klikamy mapa punktów Inpost, potwierdzamy i teraz możemy wybrać poprzez szukając przez całą Polskę punktów Inpost. Możemy potem wybrać między stanem powietrza albo opcją nawiguj. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!